Rozdział trzeci. Czy koniecznym następstwem bólu cielesnego jest zniszczenie ciała? Powiadają, że nie ma takiego ciała, które by mogło cierpieć, a umrzeć nie mogło. Ale skądże o tym wiemy? Bo co do ciał diabłów, któż pewien jest, że w ciałach cierpią, gdy wyznają, że są dręczeni wielkimi mękami? Gdy kto powie, że nie ma żadnego ciała ziemskiego, mianowicie stałego i zmysłami poznawalnego, czyli że jedną nazwą to wyrażę, nie ma żadnego ciała mięsnego, które by cierpieć mogło, a nie mogło umrzeć, to cóż taki twierdzi, jak nie to tylko, do czego ludzie doszli zmysłami ciała i doświadczeniem, bo nie znają innego ciała, tylko śmiertelne, i cały ich dowód na tym polega, że czego oni nie doświadczyli, to tego w żaden sposób być nie może. Gdzież tu bowiem jest sens jaki, żeby z cierpienia tworzyć dowód śmierci, kiedy jest ono raczej oznaką życia? Choćbyśmy też bowiem nie rozstrzygnęli jeszcze tej kwestii, czy w ogóle zawsze żyć można, to jednak pewne jest, że przecież żyje to wszystko, co cierpi, i że wszelkie cierpienie może istnieć tylko w rzeczy żyjącej. Jest przeto konieczna rzecz, aby cierpiący żył, a nie jest konieczna, aby cierpienie zabijało. Wszakże i tych ciał śmiertelnych, które swoją drogą umrą, nie zabija każdy ból i gdy ból jakiś może zabić, pochodzi stąd, iż dusza tak jest z ciałem teraźniejszym związana, że przed najdotkliwszymi cierpieniami ustępuje i odchodzi, ponieważ sama budowa ciała ludzkiego oraz organów życie utrzymujących jest tak słaba, iż napięcia zbyt ciężkiego i zbyt dolegliwego bólu przemóc nie zdoła, ale z ciałem owym przyszłym dusza tak będzie ściśle związana, iż węzła tego zarówno żadna długość czasu nie rozwiąże, jako też żaden ból nie rozerwie. A przetoż, choć teraz nie ma takiego ciała, które by mogło uczucie bólu ponosić, a śmierci nie ponieść, ale w przyszłości takie będzie ciało, jakiego teraz nie ma, bo i śmierć będzie taka, jakiej teraz nie ma. Bo nie będzie to śmierć lada jaka, lecz śmierć wieczna, w której dusza żyć nie będzie mogła, nie posiadając Boga, ani też pozbyć się cierpień ciała, umierając. Śmierć pierwsza wygania z ciała duszę, nie chcąc tego, ale tamta druga śmierć tęż duszę zatrzymuje w ciele, choć nie chcąc tego, i jedna i druga śmierć ma więc to do siebie, że dusza przez niąż musi ponosić to od ciała swego, czego nie chce.
Owi przeciwnicy nasi to mają przed oczyma, że obecnie nie ma takiego ciała, które by mogło cierpienia ponosić, nie ponosząc śmierci, a nie zwracają uwagi na to, że przecież istnieje coś takiego i to coś jest ważniejsze od ciała. Duch mianowicie, który przez obecność swoją w ciele ożywia je i rządzi nim, może ponosić cierpienia, a jednak umrzeć nie może. Otóż i znaleźliśmy rzecz taką, co odczuwa ból, a przecież jest nieśmiertelna. To samo zatem, co teraz widzimy w duszy każdej, będzie z ciałami potępionych. Nadto, gdy się dobrze zastanowimy, to ból, tak zwany cielesny, jest raczej w duszy. Bolenie bowiem należy do duszy, nie do ciała, nawet wtedy, gdy przyczyna tej boleści od ciała pochodzi. Dusza boleje w tym miejscu, w którym jest ciało uszkodzone. Jako więc się mówi o ciałach, że są czujące albo żyjące, choć ciało ma czucie i życie od duszy, mówi się podobnież, że ciało boli, choć ból ciała nie może być inny, jako tylko od duszy. Dusza tedy wraz z ciałem w tym miejscu ciała, którym się coś przytrafiło, co ból sprawia, ale też i sama dusza boleje niekiedy, choć w ciele pozostaje, gdy dla jakiegoś nawet niewidzialnego powodu smutną jest sama, choć ciało jest zdrowe. Podobnież znów boleje dusza nie będąca w ciele, bo przecież bolał ów bogacz w piekle, gdy wołał: cierpię męki w tym płomieniu. Natomiast ciało duszy pozbawione nie cierpi i z duszą połączone też nie cierpi bez duszy. Gdyby przeto można było na dowód śmierci brać cierpienie, powiadając, że ponieważ cierpieniu coś ulega, więc i śmierć może ulegać, co by się to więcej do duszy odnosiło, bo cierpieniu więcej podlega dusza niż ciało. A skoro dusza co więcej cierpieć może, jednakże nie umiera, to cóż warte takie dowodzenie, że ciała owe, ponieważ cierpieć będą, więc też i poumierają? Platonicy twierdzili wprawdzie, że to ziemskie, cielesne i śmiertelne członki sprawiają, iż dusza doznaje trwogi i pożądania i boleści i radości. Stąd owo powiedzenie Wergiliego. Stąd to, to znaczy ze śmiertelnych członków ciała ziemskiego i boją się, i pożądają, boleją i cieszą się. Ale w dwunastej księdze tego dzieła jużeśmy odparli zdanie platoników, jakoby dusze nawet już oczyszczone od wszelkiej zmazy cielesnej miały doznawać potwornej żądzy i zechcieć się z ciałem znów łączyć.
Bo gdzie być może żądza, tam oczywiście i cierpienie. Być może, ponieważ niezaspokojona pożądliwość bądź przez nieosiągnięcie pożądanego przedmiotu, bądź przez utracenie go zamienia się w cierpienie. Dlatego też jeśli dusza, która nawet sama bez ciała doświadcza najdotkliwszych cierpień, ma jednakże swą dawną nieśmiertelność, to nie będą mogły owe ciała umierać dlatego tylko, że cierpieć będą. Zresztą jeśli ciała to sprawiają, że dusze cierpią, to czemuż ciała, mogąc duszę przyprawić o cierpienie, nie mogą jej o śmierć przyprawić? Ponieważ z tego, że coś sprawia cierpienie, nie wynika, by i śmierć sprawiać miało. Dlaczegoż więc to ma być nie do uwierzenia, że płomienie mogą owym ciałom tak samo cierpienia sprawiać, nie powodując śmierci, jak właśnie ciała sprawiają cierpienie duszom, choć przez to nie uśmiercają dusz. Cierpienie zatem bynajmniej nie jest dowodem, by po nim koniecznie śmierć nastąpić miała.